Witajcie, moi drodzy, w tym krótkim wideo chciałbym Wam pokazać, jak wystartować z programem TrafficMonsoon i gdzie stawiać pierwsze kroki, w jaki sposób w programie, gdzie czego szukać i jak poruszać się po menu. Zaczniemy od tego, że zaraz po zalogowaniu zobaczycie tutaj takie zielone przyciski z napisem Claim i różne kwoty za kliknięcie. To są nowe reklamy w TrafficMonsoon, które możemy kupić w Cashlinks tutaj, jeżeli jesteśmy reklamodawcą. Jeżeli chcemy tylko zarabiać, wystarczy, że będziemy po prostu te reklamy uruchamiać, czekać odpowiednią ilość czasu dla każdej z tych reklam i zarabiać po 2, 1 cent za każdą reklamę. Jest to fajny sposób zarabiania, ponieważ nie wymaga od nas żadnego wkładu. Możemy, tak jak widzicie, zaraz po wejściu do programu już zacząć sobie klikać. Jeżeli będziemy wystarczająco wytrwali, to jesteśmy w stanie nawet do kilku dolarów dziennie zupełnie bez, tak jak wspomniałem wcześniej, wkładu własnego zarobić w programie dzięki właśnie tym Cashlinks. Oczywiście możemy również, jeżeli jesteśmy reklamodawcą, wykupić takie Cashlinks i one się będą pojawiały jako nasza forma płatnej reklamy dla innych użytkowników, którzy tak jak my w tej przypadku będą klikać i na tym zarabiać, jednocześnie oglądać naszą reklamę i istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że przełoży się to na tak zwaną konwersję, czyli ta reklama spowoduje, że oni zainteresują się tym, co my polecamy. Po odczekaniu czasu, jak widzicie, tutaj licznik zakończył swoją pracę. Przepisujemy kod CAPTCHA tak zwany, potwierdzamy i wracamy z powrotem na nasz pulpit i w tym momencie już zostało doliczone te 2 centy i możemy tak wyklikać oczywiście wszystkie, one się sukcesywnie pojawiają kilka razy dziennie w miarę tego, jak są wykupywane reklamy Cashlinks przez reklamodawców. Oczywiście my również możemy wykupić, tak jak mówiłem, te Cashlinks, one wtedy się będą pojawiały innym użytkownikom. No jest to bardzo fajna forma zarobkowania pasywnego, takiego może nie do końca pasywnego, ponieważ tutaj musimy wykonać pewną pracę i klikać, natomiast jest to forma zarabiania bez własnego wkładu. Drugą formą i rzeczą, którą warto zrobić w programie, żeby zarabiać więcej, która będzie już wymagała jednak wkładu finansowego, to jest konfiguracja banera i wykup tak zwanego adpacka. Z tego, co zdążyliście się już pewnie zorientować, adpack kosztuje $50 i zarabia dla nas 110%, czyli $55.
I w ramach wykupu AdPacka otrzymujemy 20 kliknięć w nasz baner, kredytów reklamowych, 1000 pojawień się naszej reklamy w surfingu, czyli tutaj mamy czerwony taki przycisk u góry strony. Każdy użytkownik, wchodząc tutaj, wykonuje codzienną pracę minimum 10 kliknięć, co kwalifikuje go do zarabiania właśnie z tytułu adpacków, ale również do zarabiania kredytów reklamowych, które może przydzielać do swoich reklam i dzięki temu reklamować się również za darmo. Czyli wchodząc tutaj, nawet nie mając adpacka, codziennie wchodząc w surfing, możemy nawet 100 razy obejrzeć reklamę innych użytkowników, otrzymać za to kredyty reklamowe i te kredyty reklamowe przypisać z kolei w zakładce My Websites do wcześniej dodanej strony, którą reklamujemy, bądź linku polecającego i w ten sposób pozyskiwać polecenia. Czyli druga forma współpracy z TrafficMonsoon zupełnie bez wkładu własnego, tylko wyłącznie wkład naszej pracy tutaj w postaci klików. Wracając do konfiguracji banera, musimy sobie najpierw ustawić baner z linkiem polecającym i dopiero później możemy dokupić do tej reklamy AdPack, czyli ten pakiet reklam. Możemy również dokupić same kliki, ale wtedy nie otrzymujemy żadnych wynagrodzeń z tego tytułu, czyli przycisk Add Clicks przy banerze, który ustawimy, będzie dodawał tylko kliknięcia, 25 centów za kliknięcie w formie przedpłaty. Natomiast nas bardziej interesuje AdPack, ponieważ on daje nam zarobić 110%. Żeby ustawić taki baner, musimy wejść w zielony przycisk Setup. Teraz tutaj wybrać wielkość banera, który nas będzie interesował. Ustawię standardowy <clears throat> 728 na 90, taki większy, prostokątny. Pozostałe również są rozmiary. Musicie te rozmiary brać pod uwagę z tego względu, że na stronie, <clears throat> z której będziecie pobierali taki baner, również one są posegregowane rozmiarami. Przejdziemy sobie teraz dla przykładu na stronę Passive Earner i tutaj, jak widzicie, są właśnie banery w różnych rozmiarach 125 na 125. Gdybyśmy wybrali tę opcję pierwszą tutaj, to musielibyśmy właśnie taki baner wskazać. Ja wybiorę 728 na 90 i takiego banera szukam na stronie Passive Earner. Znalazłem. Jak widzicie, musimy szukać, różnie jest to przedstawione na różnych stronach. Czasami jest podany taki długi kod, gdzie musimy wyodrębnić z niego link bezpośrednio do grafiki w formacie albo GIF, albo JPEG, albo PNG. Różnie to bywa. W każdym razie w tym przypadku jest GIF. Muszę skopiować taki link, przejść z powrotem na TrafficMonsoon i wprowadzić taki, widzicie tutaj, banner image URL, czyli link do grafiki banera. Jedną rzecz mamy zrobioną, jak widzicie, podgląd od razu się pojawił. W tej chwili musimy jeszcze znaleźć target link, czyli Link, który będzie prowadził po kliknięciu w banner do naszej strony. W tym przypadku będzie to mój link polecający do Passive Earner. Ja sobie go skopiuję również i wklejam go tutaj. Czyli target link to jest link polecający. Banner image URL to jest link do grafiki, gdzie mamy nasz banner. Możemy go mieć w różnych miejscach, na różnych serwerach. To jest nieistotne. W przypadku Passive Earner wygląda to tak właśnie. I tytuł kampanii reklamowej to już jest roboczy tytuł Passive Earner. Mogę sobie go nazwać, jak chcę. Zapisujemy klawiszem Save. W tej chwili musimy odczekać 10 sekund, aby strona zweryfikowała, czy nasza reklama wyświetla się poprawnie. Po weryfikacji przechodzimy z powrotem do ustawień i będziemy już mieli, tak jak widzicie tutaj, nasz banerek. W tej chwili jest, o, to jest ten pierwszy, ponieważ ja wcześniej sobie ustawiałem reklamę. Ten pierwszy jeszcze nie ma podglądu na baner, ponieważ baner czeka, jak widzicie, na akceptację administratora. To może potrwać kilka minut, czasami kilka godzin. Administrator musi przejrzeć tą reklamę, czy jest zgodna z regulaminem i jeżeli zaakceptuje, to pojawia się ten baner w tej formie. I teraz tutaj mamy informację o tym, ile razy został wyświetlony, ile razy został kliknięty i ile jeszcze kliknięć pozostało w ramach pakietu. Ja dzisiaj chyba rano kupowałem kolejny adpack i dzięki czemu jeszcze tutaj mam niewykorzystane kliknięcia na nim. Ok, w jaki sposób dokonujemy zakupu adpacka? W momencie, kiedy już mamy ustawiony nasz banner, używamy przycisku Buy AdPack. Teraz tutaj wpisujemy ilość pakietów, które nas interesuje, wybieramy procesor płatniczy, z którego chcemy zapłacić, PayPal, Payza lub Solid Trust Pay, lub jeżeli mamy na koncie odpowiednią ilość środków powyżej 50 dolarów, pojawi się czwarta opcja możliwości zapłaty z salda TrafficMonsoon. Robimy preview, podsumowanie płatności, może być to PayPal. Tutaj również będzie podana kwota już z prowizjami odpowiednimi procesora. Sam TrafficMonsoon nie pobiera swojej prowizji, pobiera tylko taką prowizję, która jest wymagana przez procesor płatności. Możemy też dodać, umniejszyć o saldo, które mamy w tej chwili na koncie, wpłatę, czyli zapłacimy zamiast 50 20, ponieważ 30 dolarów mam już na koncie i przycisk Pay Now przekieruje nas do procesora płatniczego, na którym dokonamy wpłaty. No i taki adpack zaczyna pracować. On się pojawia w zakładce My Sharing Position i tutaj Jak sobie posegregujemy, możemy ustawić, w tej chwili mam około już 50 adpacków równolegle pracujących. Tak, z 7, czyli z dzisiaj, kupiony rano, już wypracował 8 centów. On co godzinkę nalicza nam kolejną kwotę i w ciągu doby zarabia około 2%, powyżej 1 dolara jeden adpack zarabia. Więc jeżeli mamy ich więcej, to oczywiście więcej tych dolarów dziennie będziemy otrzymywać zwrotu. Tak wygląda kwestia zakupu adpacka i cash linksów, które Wam wcześniej pokazałem. Fajną rzeczą jest to, że jeżeli zamontujemy sobie, stworzymy sobie w tej pierwszej zakładce związanej z adpackami banner z naszym linkiem polecającym, on automatycznie, link polecający automatycznie zostanie utworzony w My Websites i taki link, gdzie go mamy, to będzie ten, najprawdopodobniej, no nieważne, w każdym razie będzie się pojawiał automatycznie dla nas taki nowy link do strony sam w sobie, który również możemy obsługiwać indywidualnie, dodając do niego kliknięcia. I te wszystkie strony, które mamy tutaj w My Websites, dotyczą surfingu. Czyli jeżeli na przykład dodamy sobie, kupimy sobie kliknięcia bądź zarobimy kliknięcia przez używanie surfingu, to możemy przypisać te kliknięcia do którejś ze stron. Jeżeli na przykład ja w tej chwili wejdę właśnie w surfing i obejrzę jakąś stronę innego reklamodawcy, odczekam 20 sekund, potwierdzę kodem CAPTCHA i przejdę z powrotem do naszej strony głównej, to otrzymam jeden kredyt reklamowy. I ten jeden kredyt reklamowy będę mógł dzięki temu, jak widzicie jest, pojawił się jeden, używając przycisku tu albo wchodząc bezpośrednio w My Websites, mogę ten jeden kredyt reklamowy przypisać do jednego z moich linków, który albo dodałem ręcznie, albo powstał dzięki temu, że stworzyłem banner z linkiem w tej pierwszej opcji. I teraz mogę sobie na przykład do dowolnej reklamy, dowolnego linku, używając przycisku Manage i Assign, przyznać ten jeden kredyt i on w tym momencie będzie aktywny i pojawi się raz dzięki temu jednemu kredytowi taka reklama dla kogoś innego, kto będzie klikał surf. To surfowanie jest też ważne z tego względu, że musimy raz na dobę, przynajmniej raz na dobę, a najlepiej jest rano i wieczorem sobie zrobić po 10 takich stron obejrzeć, ponieważ przedłuża nam to Przedłuża nam to ważność naszego konta o kolejne 24 godziny. To znaczy konto jest ważne, nie jest ważne 24 godziny tylko i jest uzależnione od tego, czy wyklikamy, natomiast nie będziemy otrzymywać zarobków na naszych adpackach, jeżeli nie będziemy mieli aktywnego konta właśnie dzięki klikaniu 10 reklam na dobę. Czyli musimy sobie codziennie, powiedzmy rano i wieczorem, aby nasz zegar miał pełną ciągłość i przy okazji, żebyśmy sobie zarobili te kliknięcia, wchodzić właśnie w ten surfing i oprócz tego, że zarabiamy właśnie kredyty, które możemy przypisywać do naszych reklam, to wydłużamy okres tutaj ten, musimy obserwować ten licznik na głównej stronie. Tutaj jest informacja o tym, do kiedy mamy aktywne konto do zarabiania i do kiedy mamy, ile godzin pozostało do kolejnego wyklikania 10 reklam, co nam daje cogodzinne naliczenia na naszych adpackach. Jeżeli ten zegar się tutaj zakończy i my nie zdążymy w tym czasie wyklikać kolejnych 10 reklam, możemy ich zrobić 20, 50, ważne, żeby było minimum 10, bo to 10 przedłuża nam, każde kolejne 10 reklam przedłuża nam o 24 godziny zegar. Jeżeli tego nie zdążymy zrobić, to po prostu nasze zarobki będą stałe na adpackach i nie będziemy zarabiać co godzinę kolejnych naliczeń. Dlatego jest to istotne. Oprócz tego w programie możemy sobie jeszcze korzystać z wielu innych funkcji, które pozwalają już nie zarabiać, ale reklamować się. A jak wszyscy dobrze wiedzą, dobra reklama jest dźwignią handlu i czasami warto wydać kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt albo set nawet dolarów na dobrą reklamę w dobrym programie, aby uzyskać sprzedaż, czyli w naszym przypadku często są to po prostu polecenia w innych programach, gdzie zarobimy z prowizji znacznie więcej niż wydaliśmy na tą reklamę, dlatego warto próbować się reklamować. Jak widzicie, w TrafficMonsoon możemy się reklamować gratis dzięki surfingowi. Wystarczy klikać ile się da tych reklam tutaj, używając czerwonego przycisku, zarobić kilkadziesiąt, kilkaset na przykład dziennie takich kredytów reklamowych i te kredyty reklamowe do My Website sobie dołożyć. Dzięki temu reklamować swój link polecający. Oprócz tego Cash Links, czyli te zielone przyciski, widzicie po jednym, po 2 centy, jeżeli tego wyklikacie dużo, to zarobicie parę dolarów dziennie. Te parę dolarów też możecie przeznaczyć na inną reklamę albo po prostu wypłacić. Jest tutaj pełna dowolność. Bardzo ciekawy program, bardzo skuteczny reklamowo. Bardzo dużo poleceń w innych programach uzyskałem dzięki TrafficMonsoon, bardzo miły i przejrzysty. Możecie sobie tutaj też przejrzeć inne opcje w programie. Są tekstowe reklamy, bardzo ciekawe, które się pojawiają na dashboard, które kosztują też, są płatne, nie zarabiamy na tym. 25 centów za klik, możemy sobie taką reklamę skonfigurować, opłacić i te reklamy będą się pojawiały zaraz na froncie po zalogowaniu, jak widzicie tutaj innym oglądającym stronę.
Bardzo ciekawe i najbardziej skuteczna metoda reklamy w TrafficMonsoon, która również nie daje bezpośrednio zarobków, ale daje niesamowite efekty marketingowe. Monsoon Packages, kupuje się takie pakiety od 5 dolarów wzwyż do 600 dolarów za 500 tysięcy klików. Jest to na tyle unikalna usługa, że ściąga nam na nasz link polecający bądź na naszą stronę, którą reklamujemy dzięki niej, tysiące odwiedzających w bardzo krótkim czasie z bardzo wielu stron internetowych. To nie są tylko i wyłącznie klienci TrafficMonsoon, to są podłączona jest cała pajęczyna firm i innych serwerów wymiany ruchu, która generuje ruch na tym linku z bardzo wielu stron internetowych związanych właśnie z zarabianiem online. Dzięki czemu mamy możliwość pozyskania poleceń i do Traffic Monsoona, i do wszystkich innych programów, które chcemy promować z jednego miejsca. Bardzo skuteczne i również testowałem i bardzo polecam tą formę reklamy. Mamy TrafficMonsoon Rotator, z którego korzysta nasz polski team, TrafficMonsoon Polska, gdzie dodaję wszystkich naszych ludzi, którzy są w naszej organizacji. Są tutaj dodawani po kolei i skutkuje to tym, że jeden link, tak jak tutaj, przekierowuje do automatycznego losowania któregoś z linków, które są zdefiniowane w ramach tego linku dzięki temu rotatorowi, czyli możemy sobie stworzyć taki rotator i dzięki niemu <clears throat> będzie za każdym kliknięciem inny link podawany przez ten link odwiedzającemu. Bardzo fajna funkcja, warto z tego skorzystać. I co jeszcze? Mamy tutaj jeszcze taką sekcję związaną z finansami, informacje o tym, My Balance History, bardzo ważna, bardzo cenna opcja do sprawdzania. Zobaczcie, jak cash linksy działają, ile jest dzięki temu prowizji dla polecającego. Bardzo warto chociażby polecać TrafficMonsoon z tego względu, że ludzie, którzy będą pod Wami pracować i klikać te cash links na pulpicie, klikając dwucentowy cash link, Wy również otrzymujecie dokładnie tyle samo, ile wyklikał Wasz polecony. Zobaczcie, ile to w skali dnia może wygenerować zysków. To są małe kwoty, po jednym, po 2 centy, natomiast tych klikaczy jest naprawdę bardzo dużo. Możemy mieć na przykład kilkadziesiąt, kilkaset osób zupełnie nie korzystających z adpaków, ale klikających w cash links i to będzie nam generowało również przychody. Zarabia klikający i zarabia jego polecający dokładnie tą samą kwotę, 1 cent albo 2 centy od kliknięcia. Następna zakładka to jest historia wypłat. Kolejna od dołu to są payment history, to są nasze wszystkie wpłaty. I działka affiliate, gdzie możemy zobaczyć banery TrafficMonsoon, aby je polecać w innych programach. Możemy wysłać do naszego znajomego po angielsku na przykład list zapraszający do TrafficMonsoon, wpisać tutaj adres, imię, nazwisko, całą listę taką mailingową sobie uruchomić. Możemy również podejrzeć naszych osobistych poleconych i całą organizację. W dół pod nami również używając Entire Organization będziemy mogli zobaczyć poleconych, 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 całe drzewko pod nami, jak wygląda organizacja.